Nie jestem. W ogóle nie jestem. Rękawica z pośle wyskoczył. Rip my body in chocolate frosting. Three years later, I shot the frosting. Smelling like a blossom, everything is awesome. Stepped in mud got new brown shoes. It's awesome to win, and it's awesome to lose. Awesome to lose. Everything is Everything is a song. Awesome. Everything is cool when you of the team. Everything is a song. Awesome when we live a dream. Oh. Jest słaba i głupia, a moja silna że wesz! Za to ty poświęciłeś realizm narracji w imię bezsensownej przemocy! Wcale nie! Zresztą i tak cię rozwalę! Ha! Ja! Johnny, czy ty znowu oglądasz tę okropną kreskówkę o brygadzie Małż 2000? Może! Ma Nigdy nie pokonać mojej małży, Pink szupluje kwasem i gryzie! Aha! A mój pokaron ma protolaserowy nos i zna wszystkie przeboje Briana Adamsa! Haha! Moja małża wygrała i ty wygrasz, jeśli pójdziesz do sklepu i kupisz nasze zabawki! Nasze zabawki! Nasze zabawki!